Może nie oburzenie, zaniepokojenie mieszkańców, jeżeli chodzi o zmianę granic wsi, w których mieszkają, to może warto by było powiedzieć, dlaczego my to robimy, no bo ja tu słyszę argument taki, że dlatego, że służby nie mogą dojechać. No to poprosimy o przedstawienie argumentów, dla których jest to robione, za i przeciw, z jakimi kosztami to się wiąże dla mieszkańców, z jakimi kosztami to się wiąże dla gminy, z jakimi korzyściami dla mieszkańców i z jakimi korzyściami dla gminy. Dziękuję.
Ale w sprawie nie ma.
Ale no przecież mogę zabrać głos.
Mogę. W tej...
Bardzo dziękuję za udzielenie mi głosu, który mogę zabrać. Po pierwsze, są mieszkańcy na sali. Ja nie po to wygłaszałam o korzyściach i niekorzyściach, żeby, nie wiem, żeby to było jakoś pod publiczkę, tylko ludzie, jeżeli mają uczestniczyć w jakichkolwiek konsultacjach, czy to będą to konsultacje na skutek uchwały Rady Miasta rozpoczynające proces, czy bez uchwały Rady Miasta, mieszkańcy chcieliby wiedzieć, jakie są korzyści, jakie są zagrożenia, które się z tym niosą. Tutaj sołtys jeszcze nam podpowiada, że ten fundusz sołecki, który mają w tym roku, przeznaczają na oznakowanie, rozumiem, Woli Łaskiej. To jest po drugie. A po trzecie, szanowni państwo, jeszcze chciałam coś powiedzieć. Ja szykując się dzisiaj od rana do dzisiejszej Rady Miasta, trochę poczytałam na temat właśnie tego zmieniania granic, na temat wcielania terenów wiejskich w tereny miejskie i tak dalej. Przykładem jest miasto Opole, które przeprowadziło właśnie taki proces, proszę sobie, proszę Państwa, przeczytać na ten temat, które przeprowadzało proces, który również rozpoczął się od konsultacji. Oglądałam nawet tamtejsze, wtedy chyba w 17 roku, obrady Rady Miasta Opola i również była argumentacja, że uchwała jest po to, żeby przeprowadzić konsultacje z mieszkańcami, że nic bez zgody mieszkańców nie będzie zrobione. Następnie 90 chyba 8% mieszkańców zagłosowało za tym, żeby te tereny nie były wcielane do Opola, po czym Rada Miejska przegłosowała jednak wcielenie. Także jest to proces, który się rozpoczyna. Ja tylko uprzedzam i sygnalizuję, że tak to wygląda. Jeżeli sprawa się przedłuży, może być tak, że decyzję w tej sprawie będzie podejmowała kolejna Rada Miejska, kolejni radni, którzy mogą nie znać tak naprawdę sprawy. Także
Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja tutaj no, Pan Burmistrz też przedstawia w takiej tragicznej sytuacji PWiK tutaj moim zdaniem tutaj zagrano pracownikami, bo pracownicy nie mogą mieć podwyżek, ale Szanowni Państwo, nie zapominajmy o zarządzaniu tą spółką i nie zapominajmy o kredycie, który tam cały czas jest. Mówi Pan tutaj, że głosi ktoś demagogię. Nie wiem, czy jeśli by Pan mieszkał w blokach i miałby Pan takie opłaty różne, to czy by Pana tego nie dotknęło, jeśli Pana nie interesuje, nie przejmuje los mieszkańców, no to już Pana sprawa. Ale w Pana przypadku, bo jeśli Pan tutaj już uderza w moją osobę, to Pan powinien się zastanowić tutaj, jak Pan się zachowuje, jeśli były komisje różnego typu I wypowiedzi do pracowników typu, że ma pani dwie minutki, no jest tym bardziej, jest co najmniej nie na miejscu i naprawdę nie życzę sobie, żeby pan zwracał się w ten sposób do pracowników, bo godzi to w ich godność. Nie jest pan w prywatnej firmie i tak samo my wszyscy, tylko jesteśmy w państwowej instytucji. Mieszkańcy nam za to płacą, za to, żebyśmy rzetelnie i z szacunkiem do nich podchodzili. Także apeluję do pana, żeby takich sytuacji nie miało miejsca więcej, bo jest to, moim zdaniem, powinien pan przeprosić co niektóre osoby oficjalnie, bo im się te przeprosiny należą. Nie jest pan w prywatnej firmie. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o podwyżki tutaj, no tak jak wcześniej mówiłem, naprawdę moim zdaniem niektóre rzeczy można inaczej zarządzać i można inaczej tutaj przekazać mieszkańcom, chociażby w sytuacji, która dzisiaj miała miejsce wcześniej. Także to tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, wypowiadając się, powiem tak. To ja bardzo dużo wydzwaniałem, robiłem też afery, że był istny smród we wsi Borchowie. Lato, upał. To niemożliwość nieraz był, że smród szedł aż do dworca PKP na całą wieś. Także, Szanowni Państwo, bardzo dobrze, że ta oczyszczalnia powstała, chociaż nieraz miałem obawy, także radni podjęli bardzo dobrą decyzję, chociaż miałem obawy, bo były też pogłoski, że za dużo, za drogo, ale po wykonaniu się okazuje, że jednak wyszło bardzo dobrze i że żeśmy, jak to się mówi, strzał w dziesiątkę z tą oczyszczalnią.
Przestrzeń publiczną. Proszę wyjaśnić, kogo ewentualnie według pana miałbym przeprosić. Ja sobie takiej sytuacji nie przypominam. Druga kwestia. Jeżeli chodzi o oczyszczalnię, to nie jest koszt tylko, tak jak już wspomniałem wcześniej, 60 milionów. To są jeszcze unijne pieniądze. Następna rzecz. Kredyt był brany, wie pan kiedy? Jak była deflacja. Poprzednie rządy była deflacja, nie inflacja. Było 1,5-2%. Tak. Co pan robi, pan miny? Trzeba po prostu się zastanowić, co się mówi, a nie klepać bzdury. W tym czasie, kiedy była robiona, budowana oczyszczalnia, kredyt był bardzo, bardzo niski. Teraz być może lada moment, kiedy przywrócimy normalność w tym kraju, będzie też niski procent. I nie chcę mi się z panem dyskutować, bo pan nie zasługuje na to, żeby z panem wchodzić w dyskusję. Jeżeli pan mi nie przedstawi osoby, do której, bo ja sobie nie przypominam, żebym komuś powiedział, że ma pan 2 minuty.
Ja sobie czegoś takiego nie przypominam. Może gdzieś ktoś coś z kontekstu zdania wyrwał. Nie wiem. Proszę publicznie pana, żeby pan mi podał, jaka osoba domaga się przeprosin za to, że ja ją, bo tam pan chyba wspomniał na komisji. Nie może pan rzucać kalumni, bo to, wie pan, za to są... Tak. Nie, ale to niech mi pan poda nie publicznie, tylko prywatnie.
Imię.
Bo widzę, że...
Śmiało, dużo gadać, śmiało. Tak. Siedzimy do rana.
Dziękuję panie przewodniczący. Ja już kończąc dyskusję, panie Sylwestrze, widzę, że pan się bardzo zdenerwował, nie o to mi chodziło, ale myślę, że pan doskonale wie, o jaką sytuację chodzi.
No bo za dużo gadać. Szum jest taki, że
Ja nie czuję się w obowiązku, żeby ludzie, którzy mi zaufali i ze mną dzielą się takimi informacjami, żeby ich tutaj teraz mówić o nich oficjalnie, bo jak przed chwilą słyszałem takie groźby, no to od pana to faktycznie no mogą ci ludzie mieć problemy później, także im się nie dziwię, także na pewno panu już nie podam po pana wystąpieniu, kto to był.
pacjenci nie słyszą.
A szanowni państwo, tutaj jeszcze panie Sylwku chciałem powiedzieć, że no pana wiarygodność jest słaba, ponieważ targowisko, głosował pan za sprzedażą, zostało targowisko w tym tygodniu nasze sprzedane, nad czym bardzo ubolewam, szanowni państwo. Jest to wielki błąd. Na pewno bloki powstaną oczywiście, ale można było ten teren inaczej zagospodarować, niejednokrotnie mówiłem.
Przechodzimy do kolejnego punktu. Nie może.
Nie, ja tylko chciałem...
A tam już nie ma nic do wyjaśniania, tam tu jest tylko jedna wielka awantura.
Znaczy ja mam prośbę, nie róbcie kampanii wyborczej tutaj na sali, zajmijmy się tymi rzeczami, którymi mamy się zająć, no.
No ale nie może ktoś powiedzieć, że nas już nie ma, no.
Ludzie. Ale no, ani nie zaczynać awantury od jakiegoś pomówienia i później się odbija piłeczkę, no.
No nie, to jest chamstwo, no. Przecież zostaliśmy wybrani w jakiś sposób. Nie, niech się wytłumaczy ten pan, jeżeli takie rzeczy mówi.
Ej, ludzie, naprawdę mam prośbę, przestańcie robić kampanię wyborczą tu na sali, tylko zajmijmy się tymi rzeczami, którymi
Nas już nie ma, do mnie się to też odnosi.
Dobrze.
mamy zrobić.
Moment.
Ludzie.
Chwilę, jedno zdanie. Niech pani to króciutko, bo naprawdę zamykam dyskusję, zaznaczam.
Tamten.
Już żeście wszyscy powiedzieli, co mieli do powiedzenia.
Tak.
Proszę, pani radna.
To znaczy tak, ja bym chciała się dowiedzieć w końcu, ile mieszkańcy Łasku zapłacą więcej za wodę i odprowadzanie ścieków.
Ale jest tak zwięźle to. Za chwilę.
To po pierwsze. Po drugie, panie wiceprzewodniczący Florczak, to czy my jesteśmy, czy nas nie ma, zadecydują o tym mieszkańcy, nie pan.
Zaczynajcie.
I tyle.
Tamten też zrobi,
I bardzo dziękuję.
Jasne. Bardzo dziękuję. Panie, proszę panie. Panie prezesie, śmiało.